Jak Holender i jego syn zamienili ból głowy w światowego lidera branży ogrodniczej. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku Jan Koppert cierpiał na bóle głowy i alergie. Zdał sobie sprawę, że powodowały je pestycydy, których używał. Stawały się one nieskuteczne wobec przędziorków, które niszczyły uprawy ogórka w jego szklarniach. Wspólnie z synem Piotrem rozpoczęli poszukiwania naturalnej alternatywy drapieżnych roztoczy. To naprawdę działa. Poprawie uległa uprawa ogórków i zdrowie Jana. Wieści te rozprzestrzeniały się i wkrótce biologiczne metody ochrony i zapylania roślin oszczędzały czas, pieniądze producentów, ich bóle głowy i zdrowie. Świat przyspieszył. Świadomi sprzedawcy, markety zaczęły żądać bezpiecznych produktów. Szybko! Koppert kontynuował swoje badania. Kolejne rozwiązania pomagały producentom z całego świata sprostać wymaganiom rynku. Koppert Biological Systems stał się światowym liderem w kontroli biologicznej i naturalnym zapylaniu oraz w dziedzinie zrównoważonej uprawy. Dzięki temu mamy zdrowsze rośliny, glebę i środowisko. Nasza codzienna praca w Polsce i świecie pomaga producentom zwiększyć produkcję, zmniejszyć jej negatywny wpływ na środowisko i produkować zdrową żywność. Jest jeszcze wiele do poprawy i problemów do rozwiązania. Uważamy jednak, że nie ma lepszej drogi niż ta, którą podążamy. Koppert Biological Systems przyczynia się do poprawy zdrowia ludzi i planety w partnerstwie z naturą. Koppert Biological Systems. Partners with Nature.